Today for the Bitcoin price, and
Dzisiaj dla ceny Bitcoina. To jest ostrzegawcze nagranie dla Bitcoina. Dosłownie wczoraj dodałem ten film, w którym mówiłem o jednym konkretnym ruchu w dół dla ceny Bitcoina.
uploaded this video, Bitcoin disturbing truth.
Teraz to się dzieje.
I was talking about one specific price movement towards the downside for Bitcoin.
Oczywiście pytaniem teraz jest, jaki będzie target cenowy? Czy zjedziemy jeszcze niżej w okolice poziomu wynoszących dziewiętnaście siedemnaście tysięcy dolarów, a może nawet niżej?
Now it is happening. Of course, the question is, what is the next price target for Bitcoin? Are we going lower to nineteen thousand, seventeen thousand, or even lower price targets?
Będziemy dzisiaj o tym mówić.
Let's talk about that.
Jeśli oglądałeś wczorajszy film, to koniecznie zostaw lajka pod tym nagraniem.
Actually, if you watched yesterday's video, if not, press subscribe, press the bell and press all to get notified.
Jeśli widziałeś wczorajszy film, to wiesz, jaką predykcję dałem.
If you watched this video, you already saw what I was predicting yesterday.
Zanim przejdziemy do tematu, pozwólcie, że udostępnię wam wycinek wczorajszego nagrania.
Before I go into the charts, let me show you this little clip here from yesterday.
Spójrzcie, jaka piękna sceneria Dubaju jest za mną.
Beautiful scenery here in Dubai, but I wanna show you this little clip here before we jump into the charts.
Spójrzcie teraz na to.
Look at this. Let's exclude all our love to Bitcoin and let's think about what is the statistically most likely thing to happen for Bitcoin.
Pozbądźmy się teraz całej naszej miłości do Bitcoina, skupmy się na czystej statystyce i tym, co jest bardziej prawdopodobne. Statystycznie po tak dużym ruchu ceny w dół formacja zwyżkującego klinu zazwyczaj kończy się kolejnym ruchem ceny w dół.
Statistically, after a big leg down, a rising wedge has a higher likelihood to break towards the downside.
Możemy również wziąć to za formację niedźwiedziej flagi. W takim przypadku również statystycznie cena ma większe prawdopodobieństwo do zejścia dalej w dół.
Rising wedge would have a bearish price target of twenty thousand seven hundred seventy-seven. The bear flag, however, has a much, much worse price target. Getting it over here, then you can see the price target is nineteen thousand two hundred.
Jeśli chodzi o target cenowy dla układu niedźwiedziej flagi, jest zdecydowanie dużo bardziej niebezpiecznym targetem.
If you were to short, a confirmed, and as you can see, this is exactly what was happening, unfortunately.
Targetem dla takiego scenariusza jest poziom dziewiętnaście tysięcy dwieście dolarów. I tak jak widzisz, dokładnie to się wydarzyło.
Yes, I am still in my trades, of course, because I'm in a swing trade.
Niestety, oczywiście, że wciąż zostawiam moje pozycje jako otwarte. Nie jestem dziennym traderem, także te pozycje zostają otwarte na dłużej.
I'm not in a day trade. So I'm keeping this one here open, of course, for longer. The new four hourly candle just opened, and I was talking about this breakdown to be the more likely scenario for Bitcoin.
Właśnie otworzyła się nowa, czterogodzinna świeca. Tak jak mówiłem, że wybicie się ceny dołem jest bardziej prawdopodobnym scenariuszem dla Bitcoina.
As you can see, we did break down.
Cena przebiła się dołem i doszła do naszego pierwszego targetu cenowego.
We hit the first bearish price target I was predicting yesterday already.
Mówiłem o tym targecie właśnie wczoraj dla formacji zwyżkującego klinu na poziomie dwudziestu tysięcy ośmiuset dolarów.
The rising wedge bear flag, the rising wedge bearish price target at twenty thousand seven hundred ten eight hundred U S dollars approximately.
Teraz pytaniem jest, czy Bitcoin teraz przebije się niżej?
Now the question is, is Bitcoin going to break lower?
Ta czterogodzinna świeca zadecyduje.
Well, this four hourly candle will decide.
Jeśli nie ustabilizujemy się w tym obszarze, to następnym targetem z niedźwiedziej flagi jest dziewiętnaście tysięcy dwieście dolarów, który przeciągnąłem stąd.
If we are not finding stabilizing um, movement here for Bitcoin, then the next price target is all the way down here at nineteen thousand two hundred U S dollar, the bear flag uh, price target for Bitcoin, which I was pulling all the way from here down to there.
To jest następny target cenowy, na który patrzę.
This is the next price target I am looking for.
Również, tak jak widzisz, mamy tutaj wsparcie wolumenu na tych poziomach cenowych.
And also, as you can see, there is volume support coming in around these price levels right there.
Więc to jest ostatecznie linia, którą musimy utrzymać.
So this is eventually the line in the sand we have to hold.
Jeśli Bitcoin nie utrzyma dziewiętnastu tysięcy dwustu dolarów, mogę Ci powiedzieć, poniżej jest dużo wolnej przestrzeni, może być niebezpiecznie.
If Bitcoin does not hold the nineteen thousand two hundred U S dollar price level for Bitcoin, then I can tell you below that is a lot of butter, a lot of thin air for Bitcoin.
Jeśli Bitcoin nie utrzyma dziewiętnastu tysięcy dwustu dolarów, to zmniejszę moje pozycje i wezmę resztę zysków, które zostały.
It can get very hairy. If Bitcoin doesn't hold nineteen thousand two hundred, I'm gonna scale out of my trade. I'm gonna take the small profits left on that specific trade.
Daj znać, czego Ty oczekujesz.
Let me know what you are expecting here. This is a very, very short video.
Jest to bardzo krótkie wideo.
I was posting it over on Twitter as well at M M Crypto.
Publikowałem również na Twitterze małpa MMCrypto.
Make sure you follow me over there.
Upewnij się, że mnie tam obserwujesz.
And also make sure if you wanna be trading it, well, in the comment section down below, almost ten thousand dollars free bonus for you on Bybit and, uh, on Binance and all the exchanges.
Również upewnij się, że jeśli chcesz tradować, to poniżej w opisie prawie dziesięć tysięcy dolarów darmowego bonusu. Kliknij, jeśli chcesz shortować lub longować bitcoina, zarejestruj się, wpłać depozyt i będziesz mógł odebrać ten bonus, jednakże bądź doświadczonym traderem.
Free bonus down below. Click it. If you wanna short Bitcoin, if you wanna long Bitcoin, down below, click register, Deposit and you can claim these bonuses.
Proszę, zasubskrybuj kanał, wciśnij dzwoneczek, ponieważ ludzie narzekają, że nie pojawił im się wczorajszy film.
However, be an experienced trader, do it very carefully. And guys, please press subscribe, press the bell and press on all, because people were complaining that they did not get recommended yesterday's video.
Miał mniej wyświetleń w porównaniu co do innych filmów i zazwyczaj najważniejsze wideo nie są wystarczająco promowane.
It had low views in comparison to my other views, and it's usually the most important videos which are not getting push, pushed enough. So make sure you press subscribe, press the bell and press on all, and we are going to see each other in the next of videos.
Upewnij się, że subskrybujesz ten kanał, masz wciśnięty dzwoneczek i widzimy się już wkrótce w następnym wideo od MMCrypto i jak zawsze, jak zawsze, bye bye.
Otherwise, guys, as always, bye-bye.